Poznaj historię dusz czyśćcowych. Dlaczego znalazły się w czyśćcu? Jak cierpią? Co przynosi im ulgę? Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje książkę ojca Carlo Gregorio Rossignoliego Cuda Boże w świętych duszach czyśćcowych. Przykłady, które tutaj przytaczamy, wyjęte są z dzieł wiarygodnych pisarzy. Odrzucać wiele z nich dlatego tylko, że są niezwykłe i podziw wzbudzają, byłoby nieuzasadnione. Nie sposób temu zaprzeczyć, że zmarli się zjawiają. Opiera się to i na Piśmie Świętym, i na niezawodnych świadectwach. Powstała ta książeczka daleko, bo pod grzbietami śnieżnego Ałtaju, w maleńkiej mieścinie południowego Sybiru. Jak autorowi przy pisaniu tych kartek duchowe przestawanie ze Zbawicielem było źródłem najmilszej pociechy i osłodą chwil wygnania, tak życzy gorąco każdemu, co weźmie to dziełko do ręki, by we wszystkich przykrościach i cierpieniach nie gdzie indziej szukał pociechy, tylko tam, gdzie jest ona prawdziwa i obfita i niezawodna. W Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Ksiądz Jan Rostworowski. Obrazki z życia Zbawiciela. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje rozmyślania nad tajemnicami życia Pana Jezusa. Prezentowane treści pochodzą z dzieła Obrazki z życia Zbawiciela ojca Jana Rostworowskiego.
Chrzest Pana Jezusa w Jordanie. Dobiegał do końca rok trzydziesty życia Chrystusa. Była późna jesień. Na wzgórzach nazaretańskich osiadła szarość i smutek. W domku Maryi też było smutno. Nazajutrz rano miał Zbawiciel pójść w drogę, aby rozpocząć publiczny swój żywot. Był wieczór. Pan Jezus siedział z matką przy wieczerzy, ostatniej, którą spożywać mieli razem pod dachem cichego domku. Chociaż dawno przygotowana do tego rozstania i zawsze gotowa poddać się woli Bożej, Panienka Najświętsza była bardzo zbolała. Zbawiciel czuł, co się dzieje w duszy matki i starał się tego wieczora być dla niej samą dobrocią i słodyczą. Łagodnie i serdecznie tłumaczył jej, że tak być musi. Wskazywał na jej własną rolę w dziele odkupienia. Przedkładał krótkość rozłąki i wieczną trwałość zjednoczenia i radości. Opowiadał też plany swoje na najbliższą przyszłość. Chrzest w Jordanie, czterdziestodniowy post na pustyni, powołanie pierwszych uczniów. Prosił, aby mu towarzyszyła myślą i modlitwą. Obiecał, że za kilka miesięcy znów przyjdzie w te strony już z gronem przyszłych apostołów. Po wieczerzy ostatnie przygotowania do drogi. Ubranie było już dawno utkane i uszyte ręką Maryi. Suknię codzienną, którą Pan Jezus przywdziać miał nazajutrz, złożyła w jego izdebce wraz z parą mocnych sandałów i zawojem na głowę. Odświętne szaty i trochę bielizny spakowała węzełek. W drugi węzełek zawinęła zapasy podróżne, ostatnie, które Zbawiciel miał pożywać z ręki matki. Trochę sera, suszonych owoców, kawałek chleba i ryby. Co działo się nazajutrz, gdy wybiła godzina pożegnania? Pan Jezus ukląkł przed matką, dziękując za wszystko, co dlań zrobiła, prosząc o błogosławieństwo na nowe życie. Z kolei uklękła Maryja i ona miała dziękować i prosić, ale więcej niż słowa mówiły.
Potem padli sobie w objęcia. Zbawiciel wziął węzełki na ramię i wyszli. Matka Najświętsza zapewne odprowadziła syna aż do wylotu Doliny Nazaretańskiej, gdzie strumień wypływał już na szeroką równinę. Tam stanęli na chwilę. Jeszcze jeden serdeczny uścisk i Zbawiciel poszedł dalej. Matka patrzyła za nim czas jakiś przez łzy, potem schyliła głowę i nie oglądając się więcej poszła z powrotem ścieżyną pod górę. Ile razy musiała powtarzać sobie w duszy: oto ja, służebnica Pańska. Jak rzewnie i obficie polały się jej łzy, gdy w pustym domku wszystko mówiło jej o Jezusie. Ale Maryja była niewiastą mężną. Choć serce jej było rozdarte, choć wszystkie myśli i uczucia biegły za synem, życie w domku nazaretańskim popłynęło tak spokojnie i regularnie, jak przedtem, podzielone na pracę i modlitwę, uczynki miłości i miłosierdzia. Tymczasem Pan Jezus oddalał się coraz bardziej od miejsca, gdzie przy najdroższej matce płynęło mu tak słodko życie ukryte. Jemu rzewnie było na sercu, ale nie wzruszał się, nie marzył. Szedł bez pośpiechu, ale krokiem zdecydowanym i pewnym. Często spoglądał w niebo i modlił się. Czuł, że idzie ku olbrzymiemu, niezmierzonemu dziełu, ku pracom, cierpieniom i śmierci. Ale czuł na sobie moc Bożą. Serce jego nie kurczyło się bojaźnią. Owszem, rozszerzało się miłością ku ludziom, pragnieniem chwały Ojca, pewnością triumfu. Wzdłuż grzbietów Gelboe, pamiętnych zgonem Saula i Jonatana, szedł Pan Jezus do Jezreel, niegdyś rezydencji Achaba i Jezabel, dalej pod Betsean lub Scytopolis w Dolinę Jordanu. Z gór Antylibanu poprzez Morze Tyberiadzkie toczy Jordan swe sine wody prawie wprost na południe, w Morze Martwe. W niezliczonych zakrętach, raz szeroki, a płytki, raz znowu ściśnięty wśród skał, płynie wartko, tworząc liczne wiry i małe wodospady.
W marcu i kwietniu, gdy na Antylibanie topnieją śniegi, rzeka wzbiera gwałtownie i występuje z brzegów, zwłaszcza że liczne doliny i jary, otwierające się co chwila z obu boków, doprowadzają jej nowe wody z wyżyn Perei, od wschodu z gór Efraim do zachodu. Szerokość doliny Jordanu jest różna, w pobliżu Betsean mila, koło Jerycha trzy mile. Obramowanie rzeki tworzą gdzieniegdzie nagie skały, gdzieniegdzie step lub puste pagórki, a w równinie, gdzie woda rozlewa się szerzej, pastwiska lub bagna porosłe ogromną trzciną, albo znowu zarośla i gaje. Rosną tu wierzby, srebrzyste topole, tamaryszki, terebinty, akacje. Spośród drzew odzywa się gruchanie synagarlic i śpiew słowików. W gąszczu gnieżdżą się dziki i lamparty. Niegdyś nawet bywały tu lwy. W odległości mniej więcej trzech godzin drogi od miejsca, gdzie Jordan wypływa z Tyberiadzkiego jeziora, doszedł Pan Jezus do rzeki. Przeszedł ją po stromym moście z czarnego kamienia i lewym brzegiem skierował się na południe. Na drodze było ludno. Liczne gromady pielgrzymów bądź to szły w tym samym kierunku co Zbawiciel, bądź wracały do domu. Na ustach wszystkich był Jan Chrzciciel. Jedni opowiadali dziwy o ostrości życia i kazaniach proroka. Drudzy pałali pragnieniem ujrzenia Bożego Męża. Wszyscy byli pod wrażeniem, że zbliża się czas wielkich objawień Bożych. Pan Jezus przyłączył się do jednej z gromad idących na południe. Szedł z nimi, siadał na popasy u źródeł, słuchał ich rozmów i sam rozmawiał mile i uprzejmie. Z pewnością cieszył się, widząc ogólne przejęcie. Starał się ze swej strony jeszcze bardziej podnieść osobę Jana Chrzciciela i zachęcał do posłuszeństwa jego naukom. Nareszcie zbliżył się do celu podróży.
Jan chrzcił na lewym brzegu rzeki, prawie naprzeciw Jerycha. Niegdyś w tym samym miejscu rozstąpiły się wody Jordanu, by zrobić drogę ludowi wybranemu. Opodal widniała góra Nebo, skąd Mojżesz przed śmiercią ujrzał ziemię obiecaną. Za rzeką widać było Gilgal, gdzie Jozue zbudował pierwszy ołtarz i gdzie stała arka, póki nie umieszczono jej w Szilo. Widok był śliczny. W kierunku południowym lśniła tafla Morza Martwego. Za rzeką na zachód widniało rozkoszne Jerycho. Wśród lasu, palm, plantacji róż i balsamu, zamknięciem horyzontu dookoła był wieniec nagich gór. Dziś jednak nie było zwykłej ciszy w tak malowniczym krajobrazie. Na łące opasanej w półkole śmiałym zakrętem rzeki stał cały obóz namiotów. Widać było gromady uwijających się ludzi, mnóstwo wozów, bydła i koni. W chwili, gdy nadchodził Pan Jezus, tłum cisnął się ku brzegom rzeki około miejsca, skąd dolatywał donośny głos. Zbawiciel zbliżył się za innymi. W pobliżu wody na wielkim płaskim głazie stał Jan. Był wysokiego wzrostu i silnej budowy ciała, ale wychudły i cery prawie brunatnej, wyschły od ostrości życia, od wiatrów i słońca pustyni. Około wysokiego czoła kłębiły się w nieładzie zwichrzone sploty czarnych włosów. Oblicze było surowe, oczy błyszczące. Z ramion spadał mu płaszcz. Pod płaszczem odziany był w grubą i szorstką szatę z wielbłądziej sierści i przepasany u bioder niegarbowanym rzemiennym pasem. Nogi miał bose, w ręku długą laskę. Z całej postaci przebijało natchnienie proroka i surowość ascety, i święty gniew zwiastuna kar bożych. Ale była też niewymowna szlachetność i przedziwna czystość. Czuć było, że ten groźny kaznodzieja zdolny jest do akcentów najwyższej słodyczy.
Jan właśnie głosił kazanie, a wokoło tłoczyły się rzesze. Kogo tam nie było w tłumie? Obok wytwornie ubranych panów z Jeruzalem i Jerycha cisnęli się wieśniacy, rybacy galilejscy i pasterze z gór Galaad. A obok kapłanów i uczonych w piśmie celnicy. Tutaj siedziały na kobiercach bogate panie, tam poganiacze wielbłądów, jeszcze dalej rzymscy i Herodowi żołnierze. Nie brakło nawet i pogan. Od Tyru i Sydonu, od Damaszku i z głębi syryjskiej pustyni, zewsząd ściągała pobożnych rosnąca sława proroka. Na jednych twarzach malował się zachwyt, na innych ciekawość, na innych jeszcze skrucha i pobożne skupienie. Jedni faryzeusze spoglądali drwiąco i z lekceważeniem. Ale Jan nie szukał uznania, nie bał się, ani nie schlebiał. On jednemu tylko służył, prawdzie, i cała dusza jego, silna miłością tej prawdy, przelewała się w głos, który panował nad tłumem, raz grożąc i ucząc, raz prosząc i karcąc. Kazania Janowe miewały dwa główne tematy. Przede wszystkim wzywały do pokuty. Mówił, że Królestwo Boże już bliskie, że czas prostować drogi nieprawości, bo siekiera leży już u korzeni drzew, aby wszystko, co nieużyteczne, było wycięte. Groził, że Pan żniwa już wziął w rękę wialnię, aby oddzielić ziarno i plewy, i plewę oddać ogniowi na pastwę. Ale oprócz tego, jako na najbliższy cel pokuty wskazywał na coś, co szczególnie działało na słuchaczy. Mówił, że nadszedł już oczekiwany, upragniony od wieków, że stanął pośród swego ludu, choć ukryty jeszcze i nieznany. Ja was chrzczę wodą ku pokucie, ale idzie za mną mąż, który stał się przede mną, któremu ja nie jestem godzien upatrzy rozwiązać rzemyka trzewików jego.
On mocniejszy niźli ja. On was ochrzci Duchem Świętym i ogniem. Wy go nie znacie, a on stoi już w pośrodku was. I ja dlategom przyszedł, chrzcząc wodą, aby on objawion był w Izraelu. Przy tych słowach brzmiał głos Jana serdecznością i tęsknotą i oglądał się wokoło, jakby szukając wzrokiem baranka, który gładzi grzechy świata. Skończyło się kazanie. Wśród tłumów słychać było szlochanie i jęki. Jedni po drugich cisnęli się do kaznodziei, pytając, co im czynić wypada. Każdej klasie i każdemu stanowi ludzi dawał Jan osobne wskazówki, a wszystkim mówił, że mają żałować za grzechy i dać się ochrzcić ku pokucie. Zaczął się chrzest. Uformowały się długie szeregi, które z kolei składały pod namiotem wierzchnie swe szaty. Jan stanął nad wodą i w miarę jak zbliżali się pobożni, brał ich za rękę, zanurzał, polewał im głowę i z błogosławieństwem wyprowadzał na brzeg. Pan Jezus, wmieszany w tłum słuchaczy, stał podczas kazania pokorny i cichy, a serce jego wzbierało radością i miłością dla Jana. Gdy zaczął się chrzest, i on też zdjął wierzchnie szaty i stanął w szeregu pokutników. Posuwał się powoli za innymi, już tylko trzech, tylko dwóch przed nim, już ostatni. Przyszła kolej na Zbawiciela. Jak innych poprzednich, tak i jego wziął Jan za rękę, aby wprowadzić do wody. Wtem spojrzał w jego twarz i zadrżał. W obliczu przesłańca zaświeciło się jakby słońce wesela. Poznał w Duchu Świętym, kogo ma przed sobą. Zrozumiał, że ten pokornie proszący o chrzest pokuty to Mesjasz, którego on głosił przed chwilą. To Chrystus, któremu on drogę gotuje. Nie uląkł się jednak i nie zmieszał. Stał przez chwilę, patrząc z niewymowną miłością. Na surowe oblicze wystąpiła mu rzewna słodycz i pokora. Potem pokłonił się głęboko i wyrzekł cicho: Ja mam być ochrzczon od ciebie, a ty idziesz do mnie? Pan Jezus spojrzał nań łaskawie i odparł: Zaniechaj teraz, albowiem tak się nam godzi wypełnić wszelką sprawiedliwość. Jan nie nalegał więcej, ani się wzbraniał. Rozumiał wierny sługa, że jedno tylko wielkie, czy w poniżeniu, czy w chwale, nie myśleć o sobie, a wypełniać wolę Bożą. Ze czcią i miłością wziął Chrystusa za rękę i wprowadził w rzekę. Potem, gdy Pan Jezus stanął z rękoma złożonymi na piersiach, naczerpał dłonią wody i po trzykroć wylał mu na schyloną głowę. Nastała chwila milczenia. Dokonywały się głębokie tajemnice. Na duszę Jana spływał obficie niewidzialny chrzest przedziwnych łask i oświeceń, że stał jakby w zachwycie. Zbawiciel modlitwą swoją uświęcał wody nowego Jordanu, zdroje odrodzenia, które z rąk kapłanów miały wylewać się na czoła wiernych. Jan znów wyciągnął rękę, by wyprowadzić Chrystusa na brzeg, gdy wtem stało się coś zdumiewającego. Pogodne niebo jak gdyby otwarło się błyskawicą. Wśród szumu wichru ukazał się jasny obłok, z którego biły promienie silniejsze niż słoneczne. Na schyloną głowę Zbawiciela padła smuga światła, a w świetle ukazał się lśniąco biały gołąb, lekko trzepocząc wyciągniętymi skrzydłami. Z obłoku rozległ się głos potężny jak grom. Oto Syn mój miły, w którym sobie upodobałem. Przerażone rzesze cofnęły się od rzeki. Jedni padli na twarz, drudzy cisnęli się w popłochu. Ale już wszystko zgasło i ucichło. Tylko Jezus stał na brzegu, jakby przemieniony i w niebo wzięty, a Jan klęczał przed nim pogrążony w zachwycie. Fala ludu znów posunęła się na brzeg, posypały się pytania. Każdy chciał wiedzieć, co się stało. Ale tymczasem Pan Jezus przywdział na powrót wierzchnią szatę, wmieszał się w tłum i wnet niepostrzeżony opuścił brzeg Jordanu.
Prezentowane rozmyślania pochodzą z dzieła Obrazki z życia Zbawiciela autorstwa ojca Jana Rostworowskiego. Książkę oraz audiobook nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l.